Zapraszam Cię dziś na posłuchanie historii, informacji płynących ze świata energii na temat tego, jak wygląda nasza taka energetyczna, bezpieczna przestrzeń, czyli taki nasz wewnętrzny dom, w którym regenerujemy siły, te w pewnym sensie się przegrupowujemy, żeby wejść dalej do świata. Zapraszam Cię serdecznie. Pierwsza myśl, jaka przychodzi, to jest takie ściągnięcie swojej aury do środka, czyli jakby mentalne, energetyczne wycofanie się z zewnątrz. Jeżeli wyobrazimy sobie, że nasza energetyka jest, nasze pole energetyczne jest jakimś rodzajem takiego torusa w zasadzie, ale niech to będzie, <laughs> mówiąc umownie, jakaś taka kula, taka kulista przestrzeń energetyczna, to wyobraź taki balon energetyczny, w którym my wewnątrz jesteśmy, nasze fizyczne ciało, to wyobrażamy sobie, że obkurczamy ten balon do środka, on się staje taki malutki i mieścimy się w nim już tylko my. Jakby nie wymieniamy energii wtedy ze światem zewnętrznym. On jest na tyle blisko nas samych, że jesteśmy w nim tylko my i nie interferujemy wtedy z nikim i z niczym. I to jest w świecie energii jak taka noc, <laughs> w której odpoczywamy. Czyli ściągamy tą swoją energię do siebie, żeby nie czuć innych ludzi i wtedy ta energia nasza się regeneruje, odpoczywa. I mam takie poczucie, że my możemy wtedy robić cokolwiek, co nas też jakoś karmi w tym fizycznym świecie. Na przykład zrobić sobie kubek dobrej herbaty albo poczytać książkę, poleżeć, uspokoić ciało, dać sobie coś, jakąś przyjemność, którą lubimy, taką spokojną, statyczną, powtarzalną. Właśnie to czytanie książki przy kubku herbaty jest tutaj takie najbardziej dla mnie adekwatne do tej sytuacji. I wtedy ta nasza energetyka też może trochę się zregenerować. Ważne jest przede wszystkim to, żebyśmy nadali temu naszemu polu energetycznemu właśnie taką intencję, że my ściągamy tą energię po to, żeby ona się odnowiła, zregenerowała, żeby była tylko nasza, w pewnym sensie oczyściła się z energii innych osób i zdarzeń. I teraz, kiedy ta energia już jest taka blisko nas i na dany moment w żaden sposób nie dotyka energii innych, możemy też zrobić w niej taki rodzaj oczyszczenia tego, co doświadczyliśmy, czyli w pewnym sensie jakoś przetransformować, można powiedzieć po prostu poza ten nasz okrąg wypchnąć nasze własne doświadczenia, to co się wydarzyło, żeby jakby zapanowała tam taka totalna cisza i totalna pustka. Czy możemy sobie wyobrazić, że ten balon <laughs> nawet tak oddycha, tak to teraz widzę, czuję, i wypycha na zewnątrz swoich ścian te takie, powiedziałabym, emocje doświadczone w ciągu dnia czy w ciągu ostatniego czasu, które zostają gdzieś przy tej naszej, nie wiem, głowie, no przy tym naszym polu po prostu. Czyli wypychamy, jak już obkurczymy ten balon, to wypychamy wszystko, co zostało z nami w naszych myślach. Wypychamy to na zewnątrz tego naszego balonu energetycznego. I wtedy dopiero zachodzi taki właściwy proces regeneracji tych naszych sił. Możemy sobie wręcz wyobrazić, że te wszystkie nasze emocje wynikające z sytuacji, ze spotkań, które są poza tym naszym obszarem energii, są jakoś tak porozsypywane, czy tak wypchnięte, po prostu wyrzucone poza. I teraz możemy sobie wyobrazić, jeżeli mamy taką potrzebę oczywiście, żeby jakoś je przetransformować, żeby one tak w naszej głowie nie zostały jako jakieś zaśmiecone <laughs> energetyczne środowisko poza nami. Wyobrażamy sobie ich transformację, czyli na przykład oddajemy je Matce Ziemi. Dla mnie to jest takie bliskie. Ja mieszkam w lesie, więc ten rodzaj oddawania wszystkiego do ziemi, która tak naprawdę jest skłonna, jest w stanie wszystko przetransformować i urodzić nowe życie tak naprawdę z tego, co przyjmie, z tych resztek i odpadów, to dla mnie to jest takie bardzo pasujące <laughs> do mojej psychiki. Ty, drogi słuchaczu, wybierz sobie taką formę, która jest obrazową formą dla ciebie, która będzie wpływała na twój umysł tak przekonywująco. No więc teraz to wszystko, co wyrzuciliśmy poza tą naszą przestrzeń energii, zamieniamy w pewnym sensie, uwalniamy z tego te wszystkie emocje, po prostu to transformujemy, oddajemy. I ta przestrzeń wokół też robi się czysta. I jak to zrobimy, to możemy już zupełnie odpuścić jakieś trudne emocje, smutki, żale wynikające z tych ostatnich doznań czy przeżyć. Możemy też zupełnie puścić kontrolę, bo tam już nie ma w tej przestrzeni ani poza nią w jakimś bliskim otoczeniu. Nie ma już tego wszystkiego, co się wydarzyło, więc jesteśmy zupełnie w takim stanie ciszy energetycznej. I możemy się teraz w pełni oddać na przykład lekturze książki, a nasze pole energetyczne sobie w pewnym sensie migruje, wiruje wokół nas i się regeneruje. Przychodzi myśl, że to jest bardzo ważne dla nas, bo tak naprawdę My w ciągu dnia często mamy takie krótkie przerwy, właśnie chociażby na herbatę, na krótką lekturę, na to, żeby usiąść na fotelu i się przegrupować, i wystarczy, że my wyślemy intencję właśnie do tego świata energii, zarządzimy tą naszą energią, żeby to się wydarzało w taki sposób właśnie oczyszczający dla nas i będziemy się czuli zupełnie inaczej. Będziemy czuli, że odzyskujemy kontrolę, odzyskujemy władzę nad emocjami, nad własnym życiem i że przestrzeń się rzeczywiście wycisza, że my nie brniemy w kolejne kroki dnia obciążeni tym, co było wcześniej, że to się uspokaja, wycisza i ma szansę tak naprawdę wtedy pojawić się coś nowego, wyrosnąć jakiś nowy kwiat blisko nas, bo dajemy mu puste pole do tego. <laughs> No, piękny przekaz. Dziękuję Ci, drogi słuchaczu, że jesteś tu ze mną. <laughs> Ja jestem Patrycja Kowalska i znajdziesz mnie na stronie korzenieduszy.pl. Pozdrawiam Cię serdecznie. Cześć.